Od miłości twojego życia do strachu o własne życie. Tak poczuła się kobieta z Karoliny Południowej, gdy wróciła do domu i zastała byłego chłopaka ukrywającego się nago pod prysznicem. Miał na sobie jedynie prowizoryczną maskę zrobioną z jej bielizny i był uzbrojony w nóż. To jest skandal prezentowany przez Law and Crime. Nazywam się Sierra Gillespie. Jest powód, dla którego ludzie mówią, że rozstanie jest trudne, bo takie właśnie jest. Chodzi mi o to, że pojawiają się zranione uczucia, zmiany w harmonogramie czy nawykach, a czasem ktoś się wyprowadza i to wszystko jest normalne. Tego można się spodziewać. Nie spodziewasz się jednak, że po kolacji i drinkach z przyjaciółkami wrócisz do domu i zastaniesz swojego byłego, z którym jesteś w separacji, nago z nożem w twoim prysznicu. Ale to właśnie podobno wydarzyło się w tym przypadku, przenosząc związek od buziaków i wspólnych zdjęć z imprez do zdjęcia policyjnego, zarzutów karnych i pozwu cywilnego. Dzisiejszy skandal rozgrywa się w Charleston w Karolinie Południowej, gdzie mieszkają ofiara i oskarżony. Haley Leggins, Jackson i Arnold byli kiedyś parą. W mediach społecznościowych jest wiele ich wspólnych zdjęć i postów, w których pokazują swoją miłość. Opublikowano to jedenastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z konta Jacksona i zawierało zdjęcia pary. A to jest podpis, który napisał: Wszystkiego najlepszego dla jedynej i niepowtarzalnej Hayley Leggins, białe serduszko. Od dnia, w którym się poznaliśmy, do teraz, tak bardzo się rozwinęłaś. Zarówno jako osoba, jak i w relacjach z innymi. Jestem zachwycona, że mogę dziś świętować razem z tobą. Białe serduszko, jesteś dla nas wszystkich błogosławieństwem i naprawdę kimś, na kim możemy się wzorować. Nie potrafię wyrazić, jak bardzo jestem z ciebie dumna i jak wiele osiągnęłaś. I po prostu wiem, że osiągniesz w tym świecie wielkie rzeczy. Niech dzisiejszy dzień będzie tym, którego nigdy nie zapomnisz, ale raczej takim, który będziesz pielęgnować na zawsze. Białe serduszko. dwadzieścia cztery wygląda na tobie niesamowicie, kochanie. Trzy wykrzykniki. Kocham cię. Wszystkiego najlepszego z urodzin. Białe serduszko. Wyglądają na szczęśliwych razem, prawda? To znaczy mogli być przez jakiś czas, ale według lokalnej stacji telewizyjnej W C B D byli w związku z przerwami. A według pozwu cywilnego Haley ten związek faktycznie zakończył się przed trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale to właśnie poprzedniego wieczoru wszystko się naprawdę zmieniło. I to prowadzi nas do drugiego maja tego roku. Według pozwu cywilnego, po tym jak powódka, czyli Haley, i pozwany, czyli Jackson, zerwali, pozwany stał się obsesyjnie zainteresowany miejscem pobytu powódki. Do tego stopnia, według tego pozwu cywilnego, że Jackson rzekomo śledził Haley, w tym do jej pracy jako opiekunka, gdzie zajmowała się małymi dziećmi.
Jak już mówiłam, wszystko osiągnęło punkt kulminacyjny drugiego maja. Tego wieczoru Haley wyszła z przyjaciółmi na kolację i drinki, świetnie się bawiła. Po skończeniu wróciła do domu w centrum Charleston. Haley weszła i wszystko wydawało się normalne. Wchodzisz i nic nie wzbudza podejrzeń. Nie ma śladów włamania, nikogo tam nie ma, a Haley nikogo się nie spodziewała. Więc Haley postępowała jak zawsze. Przebrała się, a potem miała zamiar przejść do domu swoich rodziców, który był połączony z jej. Kiedy, bez ostrzeżenia, w jej łazience pojawił się mężczyzna. Czekał na nią, ukrywając się pod prysznicem. I wyobraź sobie, ten mężczyzna nie miał na sobie żadnych ubrań. Stał tam całkowicie nagi, z dwoma wyjątkami. Po pierwsze, miał na twarzy majtki Haley, które służyły mu za maskę, a po drugie, trzymał nóż. Według W C B D policja twierdzi, że podejrzany uniósł nóż i udawał, że podrzyna Haley gardło, niemal jakby groził. Odwołując się do dokumentów sądowych, cytuję, pozwany zbliżał się do powódki szybkim krokiem, wymachując nożem. Więc kiedy biegnie w stronę Haley z tym nożem, ona jakoś udaje się wyrwać go z jego rąk. Ale wtedy rzekomo przechodzi do duszenia rękami. Jej pozew cywilny stwierdza, cytuję, bez ostrzeżenia pozwany przycisnął dłonie do gardła powódki, powalił ją na ziemię i mocno ją dusił. Ale Haley jeszcze nie skończyła walczyć. Udało jej się zerwać z głowy mężczyzny tę maskę z bielizny, co odsłoniło jego twarz. I wtedy Haley zdała sobie sprawę, że zna intruza. To był jej były chłopak, Jackson Arnold. Po zdjęciu bielizny oskarżony przestał dusić powódkę i zaczął niekontrolowanie mamrotać. W tym momencie Haley udało się uciec do domu swoich rodziców, gdzie zadzwoniła na policję. Zanim Jackson został osadzony w areszcie, przedstawił swoje wyjaśnienie całej tej sytuacji. Powiedział, że żartował, by rozluźnić atmosferę i porozmawiać z Haley. Ostatecznie Jackson został jednak aresztowany i przewieziony do aresztu szeryfa L. Cannona w Charleston. Postawiono mu zarzuty napaści i pobicia o zaostrzonym charakterze, włamania pierwszego stopnia oraz posiadania broni podczas przestępstwa z użyciem przemocy. Śledczy uważają, że Jackson zakradł się do domu Haley przez oddzielny garaż, a następnie po prostu tam na nią czekał. Naga pod prysznicem, aż wróciła do domu po kolacji i drinkach z przyjaciółmi. Postępowanie karne w tej sprawie wciąż trwa, podobnie jak postępowanie cywilne. To dlatego, że Haley faktycznie wniosła pozew przeciwko Jacksonowi zaledwie w zeszłym miesiącu, zarzucając umyślne wyrządzenie szkody emocjonalnej, cywilne pobicie i napaść oraz wtargnięcie. Oto, co Haley mówi o każdym zarzucie. Zacznijmy od umyślnego wyrządzenia szkody emocjonalnej. Cytat. Działania i zachowanie pozwanego były lekkomyślne i można było rozsądnie przewidzieć, że spowodują u powódki poważny stres emocjonalny.
Zachowanie i działania pozwanego były tak skrajne i oburzające, że przekraczały granice przyzwoitości i powinny być uznane za odrażające oraz nieakceptowalne w cywilizowanym społeczeństwie. W sprawie zarzutów o napaść i pobicie cywilne. Haley i jej zespół twierdzą, że pozwany działał z zamiarem wyrządzenia szkodliwego i obraźliwego kontaktu z powódką, wymachując nożem i dusząc ją. Powódka była świadoma zagrożenia i wierzyła, że nastąpi szkodliwy i obronny kontakt. Że sam kontakt był fizycznie szkodliwy, powodując obrażenia oraz obraźliwy w odniesieniu do godności każdej rozsądnej osoby. A jeśli chodzi o zarzut wtargnięcia, pozew Haley twierdzi, że pozwany celowo i bez upoważnienia fizycznie wszedł do miejsca zamieszkania powódki. Powódka nigdy nie pozwoliła pozwanemu wejść do swojego mieszkania. Pozwany wiedział, że jego działania stanowiły wtargnięcie. Pozew cywilny Haley kończy się cytatem. Dlatego powódka wnosi o wydanie wyroku przeciwko pozwanemu w sprawiedliwej i słusznej kwocie odszkodowania rzeczywistego i karnego. O zwrot kosztów tego postępowania oraz o wszelką inną i dalszą pomoc, jaką ten sąd uzna za słuszną i właściwą. To są fakty dotyczące tej sprawy według dokumentów sądowych i raportów, ale wciąż mam wiele znaków zapytania dotyczących tej sprawy i założę się, że wy też. Przejdźmy do wywiadu. Jest ze mną była prokurator do spraw przestępstw seksualnych i adwokatka obrony karnej Serena Townsend. Sereno, dziękuję, że przyszłaś i zgodziłaś się porozmawiać o tej sprawie. Zacznę od twojego doświadczenia prokuratorskiego. Dlaczego nie ma zarzutu usiłowania zabójstwa? Fakt, że mamy tutaj nóż i duszenie, jakby on ją dusił, według prokuratorów. To znaczy, dlaczego to nie jest zarzut?
To bardzo dobre pytanie. Zazwyczaj prokuratorzy e, są dość ostrożni, jeśli chodzi o stawianie zarzutu usiłowania zabójstwa. Zazwyczaj dotyczy to przypadków, w których doszło do obrażeń fizycznych, takich naprawdę poważnych obrażeń. Często jeśli ktoś niestety zostaje postrzelony, ale na szczęście nie umiera, albo jeśli jest bliski śmierci. Rozumiem, co mówisz. Technicznie, jeśli chciał ją zabić, udowodnienie tego byłoby trudne, zależnie od sytuacji. I jakby rzucił się na nią, dusił ją i robił rzeczy mogące ją zabić. To jest zasadne pytanie, ale zazwyczaj taki zarzut jest zarezerwowany dla przypadków, w których ktoś odniósł poważne obrażenia.
Więc może chodziło o to, że prokuratorzy mieli nadzieję na uzyskanie wyroku skazującego. W końcu o to w tym wszystkim chodzi, prawda? Stawiają zarzuty, które według nich można udowodnić. Być może dlatego wybrali właśnie takie zarzuty. Czy te zarzuty miały sens?
Tak, miały. Technicznie rzecz biorąc, chodzi o to, czy potrafią udowodnić winę ponad wszelką wątpliwość. Nie lubią przegrywać ani stawiać zarzutów, gdy wiedzą, że nie uzyskają wyroku skazującego. Te zarzuty są dla mnie zrozumiałe, wtargnięcie. Wiedział, że nie powinien tam być, a mimo to chciał się tam pojawić.
Wiesz, i napaść, on faktycznie ją zaatakował fizycznie. Naprawdę ją przestraszył. I, I wydaje się, że rzeczywiście miał taki zamiar, bo to nie było tak, że przyszedł z jakimś ogłoszeniem. On nie zadzwonił i ona nie otworzyła drzwi. Pojawił się niespodziewanie.
Dobrze, to prowadzi do mojego następnego pytania. I wiem, że kiedy mówimy o czajeniu się, zwykle chodzi o coś związanego, zazwyczaj z zarzutem morderstwa. Często omawiamy to w programach Skandal i Prawo i Zbrodnia, wiesz, o tym czajeniu się. On ukrywa się w jej prysznicu, rzekomo wszedł przez otwarte drzwi w garażu, cokolwiek. Ona wtedy nawet nie była w domu. Dla mnie to wygląda na zaplanowanie. Wiem też, że nie mamy tu zarzutu morderstwa. Nie mamy zarzutu usiłowania morderstwa, ale mimo to czuję, że to zaplanowanie jest tu kluczowe. Fakt, że on na nią czekał, włamał się do jej domu, a jej nawet tam nie było. Dla mnie to wystarczająco dużo czasu, gdy on pod prysznicem czeka na jej powrót. Żeby to przemyśleć i pomyśleć, och, nie zapukałem do drzwi, nie miałem klucza, nie mieszkam tutaj, może nie powinienem tu być. Co o tym wszystkim sądzisz i o tym czasie?
Myślę, że to pokazuje premedytację, to znaczy ewidentnie był jakiś plan. On musiał wiedzieć, że jej nie było w domu, więc to kolejna rzecz, którą musiał sprawdzić albo się dowiedzieć. Wiedział, że jej tam nie ma. Wszedł, rozebrał się, założył jej bieliznę na twarz, jest pod prysznicem z dużym nożem. To dosłownie brzmi jak scena z psychozy. Dosłownie jak psychoza. To znaczy, to jest naprawdę szalone i pokazuje, że było w tym dużo planowania. Wydaje się, że ją śledził i znał jej miejsce pobytu. Wszedł w takim momencie, że mógł się zakraść i zrobić wszystko, co potrzebne do zaplanowania ataku.
Wszystkie szczegóły, które właśnie wskazałaś. Fakt, że miał nóż i prysznic, to nawiązanie do psychozy jest naprawdę oczywiste. Dziś z współpracownikami rozmawiałyśmy o Halloween, jakby to był scenariusz z Michaelem Myersem. Fakt, że ma na sobie maskę, rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Fakt, że ukrywa się nago. Dobrze, jeśli w moim domu jest ktoś, kogo nie zaprosiłam. Po powrocie z drinków i kolacji z przyjaciółmi będę przerażona, niezależnie od ich ubioru. Ale fakt, że on jest nagi w tym wszystkim, to jest szokujące. Nie chciałyśmy widzieć tego mężczyzny nago. Co o tym sądzisz? Dlaczego miałby zdjąć ubrania, żeby dodać warstwę strachu?
To jest przerażające, wiesz, z tego, co czytałam w skardze o tym, jak, wiesz, po tym, jak udało jej się wyrwać z jego uścisku i zerwać mu maskę, zaczął bełkotać bez opanowania. Teraz próbuje twierdzić, że to był żart. Martwię się, że jego obrona może polegać na tym, że jest niepoczytalny, że coś jest z nim poważnie nie tak psychicznie i że właśnie w tym kierunku będą zmierzać. Będą próbowali umniejszyć jego zamiary i intencje, bo to, co zrobił, jest naprawdę szalone. Mam na myśli to, że zrobił prawie wszystko, żeby spotęgować strach. Ukrywał się, był prawie nagi, zamiast zwykłej maski użył jej bielizny, żeby się zakryć. Element zaskoczenia.
To wszystko wydaje się szalone.
Nie rozumiem bielizny jako maski. To znaczy, jeśli chodzi o maskę, może to dosłownie ukrywać jego tożsamość, bo ona go znała i spotykała. Jeśli spojrzy mu w twarz, od razu go rozpozna. Znam cię. Byłeś moim chłopakiem. Więc jeśli ma maskę, okej, trochę to rozumiem. Chce ją przestraszyć albo przynajmniej ukryć swoją tożsamość. Ale jej bielizna to już inny poziom naruszenia prywatności. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie zgłaszałam, choć mam już ponad tysiąc odcinków Law and Crime. Mężczyzna noszący damską bieliznę na twarzy jako maskę. Co możemy z tego wywnioskować?
Jest w tym coś seksualnie perwersyjnego, prawda? Zbliża się Halloween, choć wiem, że to było w maju, ale zawsze można pójść na zakupy i kupić prawdziwą maskę albo po prostu kominiarkę, prawda? Cokolwiek, czym faktycznie można zakryć twarz. Coś, co nie było wcześniej częścią jej garderoby w bardzo intymny sposób. Więc fakt, że wybrał jej bieliznę, żeby założyć ją na głowę, moim zdaniem nie jest przypadkiem. I to, co zrobił, jest perwersyjne.
I również według raportów oraz jej pozwu cywilnego, kiedy udało jej się zdjąć tę prowizoryczną maskę, przypomina mi to Halloween, oryginalny film. Jamie Lee Curtis zdziera maskę Michaela Myersa, odsłaniając jego prawdziwą twarz i wywołując u niego panikę. To kluczowy moment filmu. Czyż nie tak to się tutaj stało? Gdy jego twarz odsłonięto, ona mogła go rozpoznać. Tak, znam cię, jesteś moim byłym chłopakiem. On przez to wszystko panikuje. Myślę sobie, okej. Świadomość winy i ukrycie twarzy, by nie zostałaś rozpoznany. Jeśli kiedykolwiek zadzwoni na policję albo do kogokolwiek, z kim się skontaktuje i opowie o tym, bo jestem pewna, że mają tę samą grupę znajomych. Ale dlaczego myślisz, że zareagował tak gwałtownie, kiedy ściągnęła mu maskę i w końcu była w stanie rozpoznać, kim ta osoba była?
Trudno wejść w umysł kogoś zdolnego do czegoś takiego. To po prostu wydaje się przesadzone. Myślę, że on był zdecydowanie zaskoczony. Nie wiem, czy on spodziewał się, że ona przeżyje to spotkanie, albo przynajmniej zdemaskuje go podczas tego spotkania. I myślę, że kiedy już został zdemaskowany bez żadnej gry słów, całkowicie zdemaskowany w tym momencie, prawda, od stóp do głów, myślę, że wpadł w panikę, myślę, że pomyślał, o Boże, ona zdołała uciec i B, teraz wie, że to ja jestem jej napastnikiem. Jeśli się zastanowić, wygląda na to, że obserwował ją przez pewien czas, skryty w cieniu, tajemniczo, przez cały ten czas, nie tylko tamtej nocy. Więc to, że został w ten sposób zdemaskowany i odkryty, musiało być dla niego również szokujące. I dobrze dla niej, że była w stanie to zrobić.
O Boże, kobieta w tym wszystkim, ofiara ocalała w tym wszystkim, była tak silna, żeby zrobić to, co zrobiła. Naprawdę, podziwiam ją. Na podstawie tych zarzutów nawet nie mogę sobie tego wyobrazić. I coś, na co właśnie zwróciłaś uwagę, fakt, że wygląda na to, że być może on ją przez jakiś czas prześladował w tym wszystkim. Teraz to jest coś, o czym chciałam z tobą porozmawiać, o twojej przeszłości jako prokuratorki zajmującej się przestępstwami na tle seksualnym. Czy to naprawdę najniebezpieczniejszy moment w związku dla kobiety lub mężczyzny? Czy wyjście z związku, w którym była przemoc lub coś podobnego, to jeden z najniebezpieczniejszych momentów? Czuję, że to jest schemat, który czasami widzimy.
Zdecydowanie. Jedną z najbardziej frustrujących rzeczy dla mnie, kiedy byłam prokuratorką, był mój brak możliwości ochrony kobiet w ten sposób. Muszę przyznać, że siedziałam tam z kobietami, które zostały zaatakowane przez swoich partnerów albo nawet były prześladowane. A najlepsze, co mogłam zrobić, to powiedzieć im: słuchaj, wiesz, po rozpoczęciu tego postępowania będziesz miała nakaz ochrony. I to było wręcz śmieszne, bo one mówiły: dobrze, mam ten kawałek papieru, a jeśli go złamią, mogą mieć dodatkowe zarzuty. Ale mogę już nie żyć, to znaczy, kogo to wtedy obchodzi? I to było bardzo, bardzo przygnębiające, że nawet organy ścigania nie mają możliwości ochrony kobiet w ten sposób. W przypadku zdeterminowanego prześladowcy, jak ten mężczyzna tutaj.
To naprawdę przerażające, jak bardzo dotyczy to zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Ale tradycyjnie widzimy to często u kobiet, które są w związku z mężczyzną, który przechodzi na kolejny poziom, zaczynając prześladować i robić tego typu rzeczy. I teraz się zastanawiam. Mamy kilka zarzutów postawionych na podstawie wszystkiego, co ona, wiesz, przedstawiła. Był w moim domu, miał nóż i tak dalej. Wszystko, o czym rozmawiałyśmy. Ale czy myślisz, że prokuratorzy będą współpracować ze śledczymi, żeby wrócić i przyjrzeć się ich relacji? Mam na myśli ich wiadomości tekstowe. Aby sprawdzić, czy mają kamery Ring. I wcześniej przejeżdżał obok jej domu, trochę obserwując sytuację, żeby zobaczyć, o której godzinie wraca do domu, jaki ma harmonogram i tak dalej. Czy te rzeczy są wartościowe dla prokuratorów?
Zdecydowanie. I mam nadzieję, że prokurator będzie współpracował z policją, żeby spróbować to prześledzić. Dlatego tak ważne jest ustalenie jego zamiaru, prawda? Jeśli znów powie, że tamtej nocy stracił rozum i był niepoczytalny, nie potrafi zrozumieć przestępstwa, co świadczy o jego niepoczytalności. To byłoby silne narzędzie, by móc zaprzeczyć. Widzieliśmy cię na jej kamerze z dzwonka, jak mówiłaś, pisałaś do niej lub coś wyszukiwałaś w Google. Jak popełnić takie przestępstwo w dniach, tygodniach i miesiącach przed nim? To pomogłoby ustalić to, co nazywamy mens rea, czyli ich zamiar popełnienia tego przestępstwa. A mam nadzieję, że przyjrzą się temu głębiej, ponieważ ten jeden incydent tamtej jednej nocy nie wydaje się być odosobniony.
Może nie wiedzieć o innych rzeczach, które jej robił, czy o tym, że ją śledził, ale dobrze by było, gdyby oni to odkryli.
Według mnie była tam intencja mens rea. Był jakiś plan, bo on nie zapukał do drzwi ani nie zadzwonił dzwonkiem. Wydawało się, że wiedział, że ona wyszła na drinki i kolację z przyjaciółkami, więc wiedział, że nikogo nie powinno być w domu. Powinienem być w stanie wsunąć się pod ten prysznic, tak myślę, powiedział. Wślizgnąć się wcześniej. Tak to sobie wyobrażam. Kogoś, kto dziwnie się zachowuje, podchodzi do prysznica i tam się ukrywa. I to jest przerażające. Jedną z innych rzeczy, które są tutaj zarzucane, jest to, że miał przy sobie spory nóż i przyłożył go sobie do szyi. To znaczy on faktycznie się nie przeciął, ale wykonał taki gest, jakby przeciął sobie szyję, jak palcem po gardle. Widzisz to w horrorach, gdy ktoś groźnie gestykuluje, jakby mówił: przetnę ci gardło. Czy to jest okoliczność obciążająca w całej tej sprawie, która, jak sądzę, zwiększa powagę tego domniemanego przestępstwa?
Zdecydowanie, zwłaszcza jeśli chodzi o pozew cywilny. Ona twierdzi, że była przez to emocjonalnie rozbita i doznała traumy. Wszystkie te drobne działania, które się na siebie nakładały podczas tego incydentu, są dla niej sposobem na wyjaśnienie, dlaczego on wzbudził w niej tak silny strach. A jeśli chodzi o postępowanie karne, tak, znowu, to dotyczy jego zamiaru, który on będzie próbował wyjaśnić. To może brzmieć jak żart, ale trudno przekonać ławę przysięgłych lub sędziego, że to tylko żart. Jeśli po zdemaskowaniu nie odpowiedziałeś, haha, niespodzianka, zacząłeś się dusić, rozumiesz? To nie pomaga w tej sytuacji. Wszystkie te rzeczy, które zrobił przed, w trakcie i po, nie wskazują na zwykły, nieszkodliwy żart.
Uważam, że ten żart zupełnie nie działa. Dużo o tym rozmawiałam, bo naprawdę skłania mnie to do refleksji. Rozmawiałam, wiecie, z moim mężem, ze współpracownikami, a teraz z wami. Pomysł, że to miał być żart, nie ma sensu, bo wcale nie jest śmieszne. Od czasu rozpoczęcia sprawy sądowej jest wyraźnie zdenerwowana. Zaraz omówimy to w pozwie cywilnym. Poza tym, posiadanie prawdziwego noża wcale nie jest zabawne. Coś mogło się wydarzyć, niezależnie od tego, czy miał taki zamiar, czy nie, mógł się potknąć i upaść i lekko, kto wie, co mogło się stać. Jeśli to jego obrona, dla mnie nie ma to sensu. Wracając do twojego pytania jako obrońca, sądzisz, że pójdą w stronę zaburzenia psychicznego? A jeśli wcześniej był leczony farmakologicznie, miał terapeutę lub diagnozę, czy to konieczna ścieżka?
Myślę, że muszą, bo nie mogą powiedzieć, że to zagadka, kto to zrobił. Nie da się zaprzeczyć, że to byłam ja. Te dwie osoby nie są sobie obce, więc nie można mówić o pomyłce w identyfikacji. Ona wyraźnie wie, kim on jest, wyraźnie go zdemaskowała, więc nie ma możliwości powiedzieć, że to nie byłam ja. Trzeba się zastanowić, jakie miał intencje. Może nie chciał jej skrzywdzić, tylko żartował. Nikt w to nie uwierzy. Jak mówiłyśmy, to nie ma sensu, zwłaszcza że to jej były. Przecież nie są teraz przyjaciółmi. Nie miał żadnego powodu, żeby być w tym domu.
Więc to się nie uda. Czuję, że jedyne, co obrona mogłaby powiedzieć, to no właśnie. W jego głowie miało to sens jako żart. W jego głowie wydawało mu się, że to nic złego, żadnej szkody, bo jego umysł nie jest taki jak nasz. On jest zaburzony, ma wadę psychiczną. Myślę, że muszą obrać tę drogę, jeśli chcą oprzeć na niej swoją przyszłą linię obrony, zamiast od razu przyznać się do winy.
Ciekawe, czy tak się stanie, jeśli sprawa trafi do procesu, zamiast zakończyć się ugodą, o której wspomniałaś. Niezależnie od sytuacji, wyrazimy opinię i poczekamy na rozwój wydarzeń. Mamy teraz pozew cywilny, który został do tego wszystkiego dodany. Jakie są Twoje przemyślenia na ten temat? Czy uważasz, że wniesienie pozwu cywilnego było uzasadnione? Przeczytałam go, wysłałam Ci go. Wygląda na to, że przedstawiła fakty, opisując, co jej się przydarzyło i jakie ma z tego konsekwencje. Sama świadomość, że ktoś włamał się do twojego domu, może być przerażająca. To może być sytuacja wywołująca pewnego rodzaju zespół stresu pourazowego. Co sądzisz o pozwie cywilnym?
Uważam, że to było świetne, a skarga bardzo mi się podobała, bo była konkretna i zwięzła. To było pięć stron, wszystko było bardzo jasno przedstawione. I moim zdaniem przedstawia ona wszystkie elementy tej sprawy cywilnej. Jak wiesz, już to wiele razy omawiałyśmy. Wiesz, gdybyś mogła udowodnić ponad wszelką wątpliwość, że doszło do przestępstwa i że ona była ofiarą tego przestępstwa, a o wiele łatwiej odnieść sukces w postępowaniu cywilnym, ponieważ nie potrzebujesz dowodu ponad wszelką wątpliwość. Wystarczy tylko to. To zasadniczo oznacza, że jest bardziej prawdopodobne, iż to się wydarzyło i że miał wymagany zamiar. Więc myślę, że jeśli naprawdę wierzą, że sprawa karna może się udać, to z pewnością mają wystarczająco dużo dowodów, żeby to udowodnić. Była roztrzęsiona emocjonalnie, a on rzeczywiście dopuścił się czynów, które wywołały u niej ten stres. Sądzę, że każdy, kto czyta o tej sprawie, będzie wiedział. Nie dziwi mnie, że ktoś na jej miejscu byłby emocjonalnie roztrzęsiony po tych wydarzeniach.
Zwłaszcza w taki sposób, w jaki ty i ja teraz o tym rozmawiamy i próbujemy postawić się w tej sytuacji. To jest najgorszy koszmar każdego z nas. Kiedy bierzesz prysznic, myślisz sobie, a co jeśli ktoś tu wejdzie? Wiem, że każda osoba oglądająca ten film miała taką myśl. Kiedy są pod prysznicem. Wyobrażasz sobie, że stoisz w łazience, myjesz zęby, a ktoś wychodzi spod twojego prysznica? Tak czy inaczej, sama myśl o tym jest przerażająca. Coś, co również zwróciło moją uwagę w tym pozwie cywilnym, to fakt, że w wielu sprawach cywilnych, które relacjonowałam, zazwyczaj powód żąda określonej kwoty pieniędzy na końcu. Większość relacjonowanych przeze mnie spraw dotyczyła P. Diddy'ego, więc czasami są to setki, miliony, cokolwiek to by nie było, o co wnoszą. Jednak w tym przypadku nie pojawiła się żadna konkretna kwota pieniężna. Dla mnie zasadniczo tak to odebrałam. Chcę też usłyszeć Twoje zdanie na ten temat. Serena, dla mnie. Ona mówiła, chcę, żeby było wiadomo, że mnie zaniepokoiłaś, że mnie zdenerwowałaś, że naruszyłaś, wiesz, mój spokój. Moje domowe zacisze zostało według mnie naruszone.
Dla mnie to było ważne, że ona nie żąda konkretnej sumy pieniędzy. To było po prostu jej stwierdzenie. Musisz ponieść odpowiedzialność za swoje czyny. Co sądzisz o liczbowym aspekcie tej sprawy?
Wiele osób uważa, że jesteśmy bardzo roszczeniowym społeczeństwem, prawda? I że to jest wyłudzanie pieniędzy. Zawsze chodzi o pieniądze, kiedy słyszysz, że ktoś kogoś pozywa. I czasami właśnie tam kierują się nasze myśli. Fakt, że nie podała konkretnej kwoty i fakt, że nie była to ogromna suma, sprawia, że zaczynamy wierzyć. I myślę, że to słuszne przekonanie, że ona po prostu chce zostać zrekompensowana, a właśnie o to chodzi w pozwie sądowym. Ona chce zostać zrekompensowana. Ona chce być, wiesz, uczciwie, może uczciwie wynagrodzona tutaj, ale przede wszystkim chce, żeby to zostało ujawnione, że mnie skrzywdziłeś i że to nie było w porządku. Więc tak robię. Myślę, że wydaje się, iż ona ma uzasadnione roszczenia i nie chodzi jej tylko o pieniądze.
Mam tendencję, żeby się z tobą we wszystkim zgodzić. I gdybym postawiła się na jej miejscu, jestem pewna, że czułabym dokładnie to samo. Moje myśli są z nią. To bardzo dziwna i ciekawa sprawa, którą dziś musiałyśmy przejść. Serena Townsend, dziękuję za wizytę i wyjaśnienia.
Bardzo dziękuję, Sierra.
Na tym dzisiejszy skandal na razie się kończy. Aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami w tej sprawie i wszystkimi tematami związanymi z prawdziwymi zbrodniami, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Aby połączyć się ze mną w mediach społecznościowych, takich jak Instagram, znajdziesz mnie jako Sierra Gillespie, a wiadomości możesz wysyłać również do nas na Skandal na law and crime kropka com. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka Skandal. Jak zawsze jestem waszą prowadzącą Sierra Gillespie i do zobaczenia następnym razem.